Witam Was bardzo serdecznie. W dzisiejszym filmie chciałabym Wam pokazać, jak przygotować kombuczę, tak jak Wam wcześniej obiecałam. Do przygotowania kombuczy będziemy potrzebować miskę, plastikowy lejek, szklaną butelkę do przechowywania kombuczy w lodówce i coś plastikowego, czym będziemy ją nalewać. Również potrzebujemy albo kombuczę, którą wcześniej przygotowaliśmy, albo będziemy potrzebować taką matkę grzyba, którego można nabyć, na przykład ja nabywałam zawsze na eBayu, ale trzeba uważać, czy jakiej jakości jest po prostu. Ja tutaj mam swoją kombuczę przygotowaną i tutaj przyczepia się do tej starej matki, przyczepia się ten nowy grzyb, który powstaje. Ja tutaj je akurat rozdzielam, wrzucam do miseczki i dodaję również z tej kombuczy, która już jest przygotowana, troszeczkę tego płynu. Nie musi być tego dużo. Następnie przelewam moją przygotowaną kombuczę do szklanej butelki i przechowuję ją później w lodówce. Teraz od tego kroku będziemy zaczynać, kiedy nie macie wcześniej kombuczy, macie tylko matkę. Potrzebujemy 2-litrowy słój, który będzie wyparzony i 6 torebek. Ja tutaj mam akurat zieloną herbatę organiczną i wrzucamy tą herbatę i potrzebujemy 160 gram cukru białego, gdyż będzie to wszystko fermentować. Wsypujemy właśnie cukier i zalewamy to wszystko wrzątkiem. Ja tutaj akurat, to nie są u mnie całe 2 litry, dlatego że ja po prostu później przelewam to do tej butelki i chcę, żeby mi się to zmieściło właśnie w butelce. Następnie albo plastikową, albo drewnianą jakąś łopatką czy mieszadłem mieszamy to wszystko i odstawiamy do wystygnięcia. Po pół godzinie wyciągamy torebki i dalej czekamy, aż to wszystko nam ładnie ostygnie. Sprawdzam po jakimś czasie, czy jest temperatura taka albo chłodna, albo pokojowa i dodaję teraz tą matkę z poprzedniej kombuczy albo matkę, którą macie. I oczywiście dodaję tego troszeczkę tego płynu, przykrywam jakąś pieluszką czy też gazą i odstawiam w ciepłe miejsce, ale nie na słońcu. I czekamy wtedy 7, 10 czy nawet 14 dni i wtedy nasza kombucha jest gotowa. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Pozdrawiam, do zobaczenia.